Jeżeli ktoś by powiedział mi, że kiedyś zrobię jakąś postać z Asteriksa i Obeliksa, to prawdopodobnie byłby to pies, tak przypuszczam.
No.
Jeszcze raz, dobra. Jak byłem dzieckiem, oczywiście widziałem bajki i raczej bawił mnie bardziej Obelix niż Asterix i nawet nie przypuszczał nigdy, że będę Asterixem, więc jestem zaszczycony, że mogę nim być.
Ej, Asparanoiksie! Wodzu nasz! Sprawa jest... O, jeszcze raz. Wodzu nasz! Wodzu nasz? Wodzu nasz!
A co się stało, że przetrwały te bajki do dziś? Mądrze napisane, świetna kreska i przede wszystkim czuło się przygodę, jak się te bajki oglądało, że widz gdzieś chciał za bohaterami iść dalej, a nie tylko traktował ich jako bohaterów.
Dobra. Oż ty w maskę! Patrz, przyjacielu, jak te drzewa śmignęły w górę.
Asterix jest Galem, mężczyzna niskiego wzrostu, przyjaciel Obeliksa, tego wysokiego, bardzo bohaterski, bardzo taki uczynny, człowiek, który ma wiele pasji, ale pasje to są przygody i walki i nowe wyzwania. Więc to jest facet, który się nie nudzi i który przede wszystkim ceni przyjaźń ponad wszystko i wie, że jakby przyjaźń i ten ród, gród, ta cała wioska, którą mają Galów, jest najważniejsza i o to trzeba dbać. Asterix fajny gość to jest. Zapraszam serdecznie wszystkich widzów na nowe przygody Asteriksa i Obeliksa. Wojtek Mecwaldowski. Serdecznie pozdrawiam użytkowników Onetu.pl. Wcześniej.